Our future is gone. Monsters we created all around. We have to survive now. Sunshine is gone. What's left of the world live under the ground. But through the cold and fear, we see the dawn. We fight like the
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i witam Was serdecznie w kolejnym epizodzie Don't Starve – Panowanie Gigantów. Mamy dzień dwudziesty szósty, kontynuujemy przygodę wraz z naszą dzielną wikingoszką Wigfrid. Mam włączony wiatrak, żeby nie umrzeć, ponieważ za moim oknem jest ponad dwadzieścia stopni i można się ugotować. Mam nadzieję, że nie słychać za bardzo tego, em, tego wiatru e, <laughs> generowanego przez e, urządzenie. E, ogólnie tak, dwudziesty szósty dzień, e, z nami jest całkiem okej, troszeczkę jesteśmy przymierający głodem, ale myślę, że możemy za chwilkę tym się e, zająć. E, o kurczaczki. Ja w ogóle nie mam e, żadnej broni, więc e, kurczę, no musiałabym chyba hambata skombinować, ale zanim hambat, to dzida i tu prosiaczki wyeksterminować. Zostaw. Okej, dobra. Mam na hambat. <laughs> Jak zawsze mam przy sobie za dużo rzeczy. Dobra, to na razie mogę zostawić. Mm, świńskich pupek tak akurat. Mm, coś sobie skołuję jeszcze do jedzonka. Więc tak, e, byłam pięć razy na morsach. O, dzisiaj kolejna pełnia. E, pierwsza czy druga pełnia? E, tego nie jestem pewna. E, bo mogłabym tego, tego, tego... Dobra. E, idziemy bawić się w mordercę Glomera. Okej, dobra. Przejdziemy się tędy. Tylko jeden?
Eee... Okej, dobra. To lecimy po kolejnego. <laughs> Okej, dobra, dobra. Tak wiem, kobito, zimno ci trochę. Mm. Czy ja mam pochodnie? Nie, nie mam pochodni. No dobra, no to ogrzejemy się ogniskiem tak chwilowo. I okej. No to mam kolejnego glomercia. A, i e, kilka modów <laughs> włączyłam. Ojejku, ym, no. Always is in stats jest włączony. Ja potrzebuję to w sumie skrzydełko. Yy, co to za dziwny dźwięk? Nie wiem. Yy. Co to kurde za dziwny dźwięk? Jakby krokodyle? Eee, o co chodzi? Czy to ta świnia jakaś? Nie wiem, świniołak gdzieś jest? Chyba świniołak. Okej, nie mam pojęcia. Yy, na pewno będę musiała nową zbroję wytworzyć. Mm, mam nadzieję, że nie przeszkadza wam. Always on stats. Może osiem stopni. Dobra, ja potrzebuję tego, potrzebuję skrzydełek, żeby zrobić yy, dzwoneczek. Dobra. Dobra, to mogę wziąć.
Yy, I muszę coś yy, <laughs> na ząb wziąć. Bogowie. To mogę zostawić. No to chyba zdecydowanie tylko ten, ten świniołek takie odgłosy <laughs> wydawał. Yy, dobra, dwudziesty siódmy dzień. Chciałabym, żeby standardowo do nas przyszedł cyklop około trzydziestego. No. Mam taki cudny, piękny plan. <laughs> Mu po prostu tyłek sklepać. Już tak nie mogę się trochę doczekać, żeby ubić coś większego. Eee, Alko, czy ja zostawiłam tamtego glomera? Eee, co się stało z moim glomerem? Okej, never mind. Czy ja nie mogę trzymać ogólnie sobie glomera robiąc dzwonek? Nie mam pojęcia. Ale muszę na pewno te drzewa posadzić. I coś zeżreć. No halo pszczółki. Eee, dobra. A tutaj w sumie mam jednego hambata jeszcze. No dobra. Ehm, więc tak, przydałoby się drzewa ogarnąć. E, posadzić je powiedzmy tutaj, gdzie przyszeszyszunie. A zaraz ogólnie będę tutaj, no, z zimna zdychać. Dobra, damy radę. Ja tych drzew też potrzebuję. Dobra, można iść się ogrzeć. Yy, lód muszę ogarnąć. Muszę ogarnąć yy, jeszcze ten yy, strażaki. I muszę ogarnąć przede wszystkim yy, przede wszystkim co jeszcze? Piorunochron.
No, jak przyjdzie ogólnie cyklop, mam nadzieję, że troszeczkę sanity mi <laughs> spadnie, to wreszcie będę mogła się magią zająć. Ojejku, jeszcze się oblałam monsterkiem. Mm, którego dnia zaczynaliśmy? dwudziestego szóstego. Mm, dobra, jeszcze mamy kawałeczek wieczoru, mamy ciepłego kamyczka. Yy, Tanoshanto. Dobra, nie potrzebujemy Tanoshanto. Yy, trochę drewna bym jednak pościnała, ponieważ to może być dokładnie... <laughs> To mogą być te brakujące ogólnie, no, kawałki drewna, którego będziemy potrzebować podczas walki z cyklopem. Chociaż Wickerid powinna sobie dać radę z stankowaniem go po prostu. Myślę, że nasz ha- myślę, że Hambat właśnie wybiorę na y, główne oręże do walki z naszym zimowym gościem. Mm, dzwoneczek myślę, że zostawimy sobie na wypadek nadejścia muchosmoka. Nie jestem pewna, czy tego dzwonka można używać w jaskiniach. Chociaż nie, no, no strażnika, no to ja myślę, że przy raszu, no to no, wręcz pokonam. No się go oczywiście zablokuje bardzo sprytnie i się ogólnie pomyśli nad tym. Hmm. Może szybka przebieżka po bagnie nocą. No to bardzo niegłupi pomysł. Okej. Jak to moja latarenka sto procent. Dobra, te bulwy niech sobie leżą. E, co ja zrobiłam z tamtą zgnilizną? Nie mam bladego pojęcia. Ehm, dobra, to odłożymy na razie. Lata, lataronka w dłoń. I zobaczymy, co tam na bagnie słychać. dwudziesty siódmy dzień, noc. Okej. Okej, okej, trzydzieści osiem procent czapeczki. Tanoshanter później będę nosić, on się naprawdę świetnie sprawuje jako zimowy ekwipunek.
Eee, więc tak ja ogólnie postawię sobie po prostu... Hmm, po prostu dwa ogniska, żeby mnie drań nie mroził bardziej niż to potrzebne. Dobra, mięso można wziąć. Nie wzgardzę. Zobaczę, co się tam obok tych moich pajączków dzieje. Okej. Eee, tutaj leży całkiem fantastyczna rzecz. Czyli broń z macki. Tu mermy łażą. Hmm, się stakuje po dwadzieścia. Okej, muszę <laughs> zbyteczne, zbyteczne rzeczy odłożyć po prostu do bazy. A tą broń z macki sobie oczywiście wezmę. Okej. Mm, dobra, proszę, odłóż to. E, to schowamy sobie do lodówki. E, to można w sumie zostawić. To mogę mieć przy sobie. E, kamień grzewczy oczywiście, że tak. E, to również. E, kurde, wszystko jest mi potrzebne. Mm. Dobra, jakby co, mam świńskie dupki. Ten kamień mogę zostawić. Eee, albo dobra. Robimy to w ten sposób. <laughs> Jeden został. Okej. Mm, to leczenie może się przydać. Jestem w pełni uzbrojona, w pełni gotowa ogólnie <laughs> na przyjście jelenio-cyklopa. Już nic więcej mi nie trzeba. Elefanta mogę wytropić jeszcze. Na szybko. Kurde, na bagnie. O, macka pewnie pingwiny zaatakuje, a nie jednak. Szczęściarze. Ja nie znoszę tropić na bagnie. Bogowie to jest takie upośledzone.
<laughs> Okej. Że w ogóle nic nie widzą, co sobie potropiłam. Dobra, idę zobaczyć, jak te e, pingwiny sobie radzą <laughs> z zaistniałą sytuacją. No i wszystko pożerały. No, a jak? Zobaczę, może ten trop uda mi się złapać. O, jest. Tam. I tu. I, i, i... O, i tu. Centralnie na matce poproszę. Bo dawno nie było. <laughs> Tu. I tu. Czekaj, czekaj, w którą stronę są te łapki? Tam. No najlepiej nocą. A tu. Lepa! Ale dobra. Już powinien zostać wytropiony. O, zimowy koalefancik. Chodź. Chodź, byku. Musisz się nadzieć na jakąś mackę. <laughs> Której pomogę. O, grzybki odrosły. No hop, hop. Nie ma takiego bicia. O nie. Moje żarcie. <laughs> Moja zgnilizna, wszystko moje. Ech, okej. Proszę mi to oddać. I trąbę można upiec i sobie zeżreć. Uch, ale to było pyszne. Takie marnowanie trąby to ja lubię. Eee, okej.
Dobra. <laughs> Udane polowanie na koalefanta. E, te grzybki mogłabym zgarnąć. Ale dobra, no okej. E, tamtą broń z macki chciałam. Bo gdzie ona leżała? Hmm, dobra, już widzę. To zostawię. Stuprocentowa, stuprocentowa. No i tak trzeba żyć. Mówiłam coś, że tak trzeba żyć? <laughs> Okej. Nie mam pytań co do jakości swojego życia. Naprawdę. Yy, Okej, dziewiętnaście... Ulala. Ja nie lubię, jak się zapisuje, bo zawsze mam wrażenie, że zaraz coś złego nadejdzie. Uff, dobra. Pyk, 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 pyk. Myślę, że to perfect pierogi time. Okej. Jaka cisza. Ja naprawdę cały czas mam schizę, że ogólnie tutaj ten cyklop przyjdzie. Ja ogólnie mam taki plan, żeby po prostu zrobić sobie dwa najzwyklejsze ogniska i stankować dziada. <laughs> No bogowie to jest ogólnie Wigfrid. Jak tutaj cokolwiek może się nie udać. Jeszcze kurde ile leczenia ja mam. Eee, dobra i warzywo. I grzybek. A jeszcze mogę tutaj zrobić jedną porcję pierożków. Dobra. He, pierogi time. Eee, to mogę dropnąć.
Tam, gdzie te morsy były, muszę się przejść. E, bo tam zęby po psach leżały. Okej. Okay. Tak myślałam właśnie nad e, najlepszą porą do zajęcia się raszowania ruin. I myślę, że będzie to koniec wiosny, początek lata. No. A dzisiaj myślę, że zajmiemy się tak trywialną rzeczą jak kopanie lodu. Mhm, dwudziesty dziewiąty dzień. Moment, uno momento, por favor. No, bo jeszcze w sumie no chwileczkę ponagrywam i będę już kończyć, bo jednak chciałabym e, zawalczyć z cyklopem e, w kolejnym epizodzie, chociaż nie wiem, czy on przyjdzie, bo tak naprawdę nie musi przychodzić, e, bo ja sama ogólnie giganty ustawiałam na normal. Chociaż ogólnie on przychodzi w takim momencie, yy, gdzie ogólnie, nie wiem, tak z doświadczenia wiem i pamiętam, że kiedy ci się wydaje, że jesteś najmniej przygotowany, to ogólnie przyjdzie do ciebie cyklop. Tak. Najlepiej w bazie. Dobra, mamy już na jednego strażaka. Ja myślę, żeby zrobić to teraz po prostu. To wykopywanie lodu. Dobra, mogę wam ogólnie tutaj zabrać. Myślę, że się nie obrazicie. Eee, moja myszka też ogólnie nie jest w najlepszym stanie. Musiałabym pójść tutaj na e, tam, tamten biom. Dobra, to co mam teraz ogólnie przy sobie, to ja zostawię w bazie. Z dwadzieścia trzy kawałki. Na jednego strażaka mam. Więc ogólnie naprawdę git good. Eee, dobra, przerwa na szamę. Dobra, mogę lecieć. Tutaj ogólnie są dwa wysokie ptaki, to po drodze mogę je zeżreć przecież. Eee, dobra.
Laska w dłoń i pędzimy. Yy, tak, just, yy, just in case yy, mam jeszcze te yy, pięć yy, tych dmuchawek. Yy, mogłabym skoczyć jeszcze na morsy, pomordować je, wydropić więcej. Hmm. Ale tak właśnie się zastanawiam, czy tak naprawdę jest mi to e, potrzebne. O, dywan zabiorę. Yy, straszna pizgawica jest tutaj. Masakra. Yy, czapeczka jeszcze się trzyma. Kurde, no dobra. Moment, jakoś tak, żeby rozpalić ognisko. O, o, o. Tu. I mieć co robić. Dobra. <laughs> Powinniśmy przeżyć. Tutaj obok żyje ptaszor. Tak, oto jest e, moje śniadanie. <laughs> Tudzież e, również kolacyjka. E, I okej. Dobra, zostało mi trzynaście. Mm, dobra. Ja mogę zostawić łopatkę w sumie na razie. Mm, to złoto mogę wziąć. No, zdecydowanie. Ale bym się śmiała, jakby dzisiaj ten cyklop przyszedł. Bo on w zasadzie w podstawce nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, ściśle określonego terminu wizyty. O bogowie, jak to dziwnie wygląda. <laughs> Nie dziwnie wygląda, tylko ogólnie <laughs> dziwnie powiedziałam. Mm, Okej, dobra. Tak fajnie, mogę pozbierać ogólnie rzeczy w całkowitej ciemności. Wow! <laughs> O bogowie! Ale, ale się zdygłam. <laughs> No serio. Masakra. Ja zostaw tutaj tego kamienia. <laughs> Okej, masakra. Tak sprekraftuję sobie ognisko. Dołożę tutaj jeszcze do pieca. Tylko jak ona marznie bez ten... W samym ognisku, bez kamienia. Okej, no dobra. Czekaj. Mm. I tak na wszelki wypadek też mam na hambata. <laughs> Okej. Chociaż dobra, broń z macki posiadam. I... Dobra, drewna nie mam. No, drewno jest tutaj obok. Dobra, dam sobie radę. Na spokojnie, jakby co, mam sprekraftowane ognisko. Więc jest okej. <laughs> Dobrze. Już myślę, że ogólnie w tym momencie to ja będę już się z wami żegnać. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mówiła do was Pan Kawia. I widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not the stranger tonight?